Słuchajcie, zdenerwowałem się. Mamy największą promocję w FIFA w roku. Promocję, podczas to której EA prawdopodobnie zarabia najwięcej pieniędzy. I co dostajemy z tej okazji? Wezwanie o strój Xboxa na miłość boską. No przepraszam, bo jest jeszcze jakaś paczka z tego, co widzę za ukończenie tych dwóch wyzwań. Jedna złota paczka zawodników. Premium. To ukończę to, jednak mamy TOTS. Nie ma SBC o upgrade ligowe, nie ma jeszcze wyzwania o gwarantowanego TOTSa z Premier League. To będzie zapewne dzisiaj wieczorem albo jutro wieczorem, jednak to jest po prostu niedorzeczne. Podobno w Kanadzie są jakieś święta. Taka firma jak EA nie powinna mieć świąt, a jak już to powinna mieć coś zaplanowane do przodu. No jestem wkurzony, no bo co to ma być do cholery? Największa promocja w roku, a naprawdę traktują to, jakby nic się kompletnie w grze nie działo. Jestem zawiedziony. Przecenione SBC, bo Fraser za 200... A się zdenerwowałem. Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian i witam was w kolejnym odcinku Ultimate Team. Nie wbiłem elity, była szansa na wbicie elity, miałem bilans 27, 3 mecze do końca, trafiłem na niesamowitą drużynę, jak widzicie na ekranie teraz Eusebio, Gullit Prime, Flashback Firmino i coś bardzo dobra defensywa. No cóż, no zaczęło się słabo, ponieważ jeśli dobrze pamiętam, to ja straciłem bramkę, jednak stwierdziłem, że muszę zmienić kilka rzeczy i wpuściłem wypożyczonego Sterlinga z ławki. Myślałem, że to jest piłkarz, który może mi dać zwycięstwo w tym meczu i nie myliłem się, ponieważ to spotkanie układało się po mojej myśli. Sterling nie zawodził, naprawdę spodobała mi się ta karta. Wcześniej, gdy grałem tę wypożyczoną wersją, to niezbyt mi się spodobał, jednak w tym meczu sprawił, że go pokochałem. Prowadziłem 3-2, byłem już przekonany, że witam się z gąską w ogródku, że to będzie 21 zwycięstwo i pozostaną mi dwa mecze do elity, jednak koleś wpuścił z ławki cholernego Cristiano Ronaldo. 3-3, 4-3, no i Gold 1 to też dobra ranga. Tak się zdenerwowałem, że aż burza przyszła do Gdańska, <laughs> oby mi tylko internet zaraz nie zniknął. Okej, ukończę to wyzwanie, bo chcę jedną złotą paczkę zawodników premium. W międzyczasie robiłem te ligowe wyzwania, no ale nic nie trafiłem, żadnych ekranów nawet. Poważnie, ukończyłem wyzwanie ze Spurs i dramat. Pierwsze wyzwanie ukończone bez większych problemów, już pomijmy to, że nawet poprawnie nie jest wyświetlana nazwa tego stroju, to jest tak śmieszne. Ach, no co to ma być? Team name, abbreviate 15, bla bla, gratulacje. Ech, czego się nie robi dla stroju. Piękny, naprawdę, jedno z najlepszych SBC w historii tej FIFA, dziękuję EA. Bo naprawdę, jestem w niebo wzięty. Dobra, kończę narzekać, bo w tym momencie trafiam ikonę albo Team of the Season Salaha, więc <laughs> uznam to naprawdę za najlepsze SBC w historii FIFA. Wow. Ale mam ekrany, tak jest! Doczekałem się tego momentu i to będzie Bauman 83 rany, jakie życie jest piękne. No dobra, teraz czas trafić jakąś kartę Team of the Season, ponieważ aż żal nie zrobić tego wyzwania, głównie pod kątem przepalenia tej karty w nadchodzących wyzwaniach, bo skład oceny na 80 ze zgraniem 70 za jednego gracza TOTS z Ligi Arabskiej to jest naprawdę świetny interes. Tutaj prosta drużyna złożona z graczy La Liga, cyk, zgłaszamy skład Myślę, że nawet tego bramkarza z Atletico, Adana, nie musiałem tam wrzucać, ale już nie chciało mi się zamieniać tych graczy. No ciekawe, czy będzie ktoś z wyższej półki, czy jednak też jakiś środ. Wyższa półka to ten Hamdallah, jeśli dobrze zapamiętałem jego nazwisko, najlepsza karta do trafienia z tej ligi i statystyki ma naprawdę fajne. Tak jest, wreszcie mamy walkout, ale bez pajacowania, zobaczmy, niebieska flara. No i kto to będzie? Arabia Saudyjska, prawy <laughs> Słuchajcie, jaką inną pozycję mogłem trafić? Al Buraik. A wiecie co? Sobie go przetestuję, bo mogę. Trzy gwiazdki słabszej nogi, trzy gwiazdki sztuczek, 173 cm wzrostu, jak tam skoczność, 92. Dam mu jedną szansę. Jak widzicie, przeprowadziłem kilka zmian w drużynie. Stwierdziłem, że pogram teraz trochę formacją 4-2-3-1. Kupiłem Kyliana Mbappe i gram wypożyczonym Mane, ponieważ przygotowuję się już do trafienia jego karty Team of the Season. To będzie miało miejsce w czwartek, gdy sympatyczny Senegalczyk pojawi się w moich player pickach. Zastąpię go tutaj piękną niebieską wersją, nie tę purpurową wypożyczoną. Na razie zagrałem nim jeden mecz, strzelił dwie bramki, najlepsza karta w grze, jest chory, <laughs> a tak całkowicie na poważnie to zobaczymy, bo tutaj mogę wsadzić każdego za ligę, jakiegoś Hazarda, Felipe Andersona, jednak no myślę o tym Mane. Kupiłem sobie Wijnalduma. Tak mówiłem o nim w tym ostatnim odcinku i powiem wam, że jest lepszy od Gerrarda. To mnie naprawdę smuci, jednak gra mi się nim lepiej niż Stevenem Gerrardem i powiem wam jeszcze coś, ostatnio Gerrardem gra mi się fatalnie, o ile te pierwsze mecze nim były cudowne, tak jednak teraz to jest cień karty, którą grałem chwilę po zrobieniu tego wyzwania, no ale cóż, muszę nim grać, przecież ja takiego piłkarza nie mogę posadzić na ławce. No wrzuciłem tutaj Alburajka, <laughs> żeby go sprawdzić, Mbappe kupiony za 86k, dosyć dobry deal i powiem wam, że może nawet spróbuję zrobić to wyzwanie od Dinie, lewego obrońcę z Evertonu. Trzeba wygrać 5 meczów, a w tych 5 meczach trzeba asystować co najmniej raz obrońcom z Premier League. To jest dramat. Te wyzwania są gorsze niż te moje w Back to Glory, no ale cóż, spróbuję. Może to samo z siebie wyjdzie, jednak kto to wymyśla, nie wiem. Prawda jest taka, że ja na takie drużyny nie trafiam FUT Champions, dlatego też ta dywizja pierwsza jest dosyć dobrym sprawdzianem, ale kurczę, ten Lacazette Tots, naprawdę dałbym wszystko, by go mieć. Prócz moich włosów. Nie no, plus jest taki, że udało się wbić tego Golda 1, a to oznacza, że dostanę dwie paczki za 100k. Oraz to, co najważniejsze, dwa player picki, w których to musi się znajdować co najmniej jeden gracz z ligi angielskiej. Bardzo możliwe, że to będzie dwa razy Doherty i dwa razy Maddison. Jednak mam nadzieję, że jednak będzie to ktoś kurczę przydatny. Znaczy Doherty to mógłby być dobrym zmiennikiem, jednak nie liczę. Najważniejsze to się nie nastawiać, bo nie chcę być rozczarowany później. Ale jak się pojawi taki Manełek albo Salah, Wijnaldum nawet bym mógł go sprzedać, byłoby fajnie. Możecie też się zastanawiać, czekajcie, bo może uda się zanotować jeny, jeny. Gdyby to przeszło do naszego francuskiego napastnika, choć myślę, że i tak był na spalony, co ja chciałem wam tu powiedzieć, bo ten Mbappe. Mbappe kupiłem przed chwilą po lidze weekendowej, kupiłem go właśnie po lidze weekendowej, bo mnie wkurzał. Ten cholerny żółw mnie wkurza.
To, w jaki sposób ta jego zwykła wersja gra przeciwko mnie zawsze w FUT Champions, to... Słuchajcie, jest takie powiedzenie, że jak nie możesz... Jak to było? Jeśli nie możesz ich pokonać, to dołącz do nich, czy coś w tym stylu. No to ja stwierdziłem, że Mbappe musi być jednak w tej mojej drużynie, bo jest za dobry. Akurat mogłem go tutaj bez problemów umieścić. Teraz Lacazette i zobaczmy, Sadio Mane walczy o miejsce w pierwszej drużynie. Son dobija 1-0, dobry start. Trochę szczęścia, no ale łatwo sobie tę akcję wykreowałem, więc myślę, że zasłużyłem na tego gola. Oho, Lacazette. Wiedziałem, gdzie uderzy, ale też dobrze zachował się Alburaik. Wiecie, co jest najgorsze, że ja wiem, że trafię z tych player picków albo do Hertiego, albo Robertsona. Przecież to jest wypisane w kartach i znów De Gea broni po lekkim przesunięciu się przeze mnie. Jednak moje konto jest skazane na prawych obrońców. Oczywiście dwóch z nich jest z mojego wyboru, bo zrobiłem ich poprzez SBC. Chodzi mi tutaj o Mbabu oraz Florenciego, jednak Alburaik, Cancelo to jest przeznaczenie. Jeszcze Sergiej Milinkowicz-Savić, ale on też był z wyboru za wypożyczenie, a tej karty, wypożyczenie, wyzwania urodzinowe, jednak Sergiej to jedna z najlepszych kart w tej grze według mnie. <laughs> Haha, 2-0 Mane. Chodzi mi o pomocników a propos Sergieja, bo naprawdę to jest piękny człowiek. Jeszcze nawiązując do Mane, nawet jeśli nie trafię jego karty Team of the Season, to zawsze mogę kupić wersję Champions League, która ma praktycznie identyczne staty jak ten Player of the Month. Powinno, raczej będzie mnie stać po nagrodach, a teraz Wijnaldum, czemu, czemu? No cóż, no gen Liverpoolu w końcu w nim jest, ale bez takich już, okej, proszę. Mam tam chyba z 10 tysięcy teraz na koncie, ale to dlatego, że mnóstwo zainwestowałem i świetnie Alburaik, mam nadzieję, że zarobię z 70-80 tysięcy chociaż. Zawsze się przydadzą te pieniądze. Cyk. I muszę się zachować jak pro player. Prawie wyszło. <laughs> No, nie wiem, dlaczego ten gol nie został uznany. Przecież to tam nie było żadnego faulu. Według mnie sędziowie za bardzo chronią bramkarzy. No słuchajcie, jest naprawdę solidnie. Byłem przekonany, że rywal będzie grał znacznie lepiej. Prawdę mówiąc, jestem zawiedziony jego poziomem. Więc zabawmy się. Robertson jako SPO. Chcę tę asystę. Alex Lacazette, no nie, chyba się przesunął. A byłaby to asysta właśnie Andy'ego Robertsona, bo to on podawał, ale możemy spróbować jeszcze raz. Kylian Mbappe, uderzenie. To jest Romelu Lukaku na środku obrony, prawda? Ale ja już drugi raz gram przeciwko niemu w tej grze i no, on jest dobry. Robertson, a i fajne podanie, tylko no właśnie muszę to skończyć Lacazettem.
Cyk. La Croqueta, Lacazette! Asysta Robertsona 3-0. No i cóż, po raz kolejny Laka pokazuje, dlaczego mogę go kochać, bo kurczę, naprawdę takiego napastnika jeszcze nie używałem w tym roku. Oczywiście prócz Cristiano Ronaldo, bo Cristiano Ronaldo to Cristiano Ronaldo, jednak długo, naprawdę długo szukałem takiej karty jak Lacazette i cieszę się, że go znalazłem. Alburaik. Jestem zaskoczony, bo jest dobry. Jest naprawdę dobry, <laughs> tylko no ja już nie wiem, kim mam grać na tej pozycji. Son. Muszę dopracować te centry, bo nie wychodzą mi one tak samo, jak wychodzą moim przeciwnikom. Za każdym razem, gdy rywal tak wrzuca, to ma sytuację bramkową. Moje dośrodkowania dochodzą do nikogo. Niestety do nikogo, a teraz Sterling. A jeny. Mogłem się nie ruszać. O jeny. Co ja tutaj zrobiłem, Mane? No i Son, za wolny, za wolny. Bo naprawdę, no, to była tak dobra akcja. No i Van Dijk. Kończymy ten mecz. Okej, Lucas Digne już w 20% jest w mojej drużynie, więc może to zadanie nie jest aż taka wykonalne. Chciałbym otworzyć sobie jakąś paczkę, więc tak sprawdzam, czy mam 6 piłkarzy z jakiegoś klubu, by na luzie ich przepalić. Jak znajdę, to dam wam znać. No dobra, muszę kupić tylko 4 piłkarzy, w nagrodę dostanę złotą paczkę piłkarzy Prime, więc to wyzwanie opłaca mi się ukończyć. No niestety to wyzwanie nie wyszło mnie najtaniej, ponieważ musiałem kupić karty za chyba 8000. Jeszcze sprawdzę, ile taki Younes kosztuje. No Younes, kurczę, za niego dostałbym spokojnie z 2,5 tysiąca, jak za i Fabiana, i Diawarę. Jednak słuchajcie, warto się poświęcić, złota paczka piłkarzy Prime to chyba paczka za 45 tysięcy? Przepraszam, jednak zawsze zapominam wartości tych paczek. I tak nieważne jest to, jaką paczkę otwieracie, jak macie coś trafić, to traficie nawet w paczce wartej 5 tysięcy, ja jednak trafiam w tej. No tak z 10 tysięcy muszę wyciągnąć. Nie no, nie ma opcji, ja tutaj już nie zobaczę żadnego walkoutu. Nawet ekranów nie ma, rany, ja zrobiłem już chyba z 20 tych ligowych SBC i chyba trafiłem jedną kartę 84. Ale właściwie na co ja liczę? Na 12 tysięcy FIFA Points miałem jeden walkout, więc naiwny jestem. No dobrze, tym razem trafiam na znacznie tańszą drużynę, jednak jestem przekonany, że rywal będzie grał 100 razy lepiej. Powiem wam tak, jeśli w tym meczu zanotuję asystę Robertsonem lub Van Dijkiem, to ukończę do końca to wyzwanie Lucasa Digne i nie wiem, czy tak ukończę je pod kątem umieszczenia go w wyjściowej 11, czy po prostu w celu przepalenia w jakimś przyszłym SBC, jednak na papierze ta karta wygląda cudownie, choć szkoda, że no Lucas w rzeczywistości nie jest o kurczę, ja tego Alburajka nie zdjąłem, ale prawda jest taka, że naprawdę zagrał dobry mecz, więc nie mam powodów, by go zdejmować, mimo że mam Florenciego, Cancelo i resztę wspaniałych piłkarzy, jednak to, co ja chciałem powiedzieć, że no słuchajcie, z tym Robertsonem mam tak, że jak z każdym piłkarzem, ma dobre momenty, ma złe momenty i na pewno przed przepaleniem Digne bym go sprawdził, Ale jednak to jest fajna karta, którą później można wrzucić do, wiecie, SBC o innego toca. Teraz Gini Wijnaldum. Kurczę, za wolno podjąłem decyzję. Son? O kurczę, Mbappé i nie ma spalonego. Jak ja uwielbiam ten trik. Zacząłem go stosować w tej lidze weekendowej, no i tak potrafi zmylić przeciwnika. Plus po nim można się tak łatwo obrócić, ale o jeny, Son. To jest kolejna karta, z którą mam taką specyficzną relację, bo mówię, w niektórych meczach to on tak lśni, no ale też to nie jest jednak piłkarz w tej wersji oczywiście chyba idealny na pozycję środkowego pomocnika ofensywnego. No nie wiem, będę nim grał, bo nie mam żadnej innej alternatywy, ale mówię, jak wpadnie mi jego niebieska wersja w player pickach, znaczy czerwona, ale niebieska, to będę zadowolony. Uff. Ty jeszcze celebrujesz takiego gola, stary. Wijnaldum nie ma spalonego, powtarzam, nie ma spalonego, ale nie będzie też bramki. Ja pierdzielę. Wiedziałem, że <laughs> Delaney jest dobry. Ej, no, pocisnął mnie z główki. Na szczęście sędzia to zauważył, nie trafię stąd, za daleko. No jak mi się to uda, to będę z siebie dumny. Lacazette, no, to jest takie toporne. Gdyby się szybciej obrócił, jego karta Team of the Season na pewno by to zrobiła. No to cyk, leci drivenik i bramka. Ale nie poddaję się, bo naprawdę czuję, że ten mecz jest do wygrania, no w szczególności gdy mój przeciwnik robi takie rzeczy. Ja mu teraz oczywiście fair play oddaję piłkę, bo wiecie, że jestem dobrym graczem. Przecież nigdy bym w taki głupi sposób piłki nie stracił, to oczywiście było dla dobra rywala. Ale no, muszę kończyć akcję po prostu. Dzięki, Dawid. O, teraz my mamy troszkę szczęścia. Mané. La Croqueta. <laughs> Kurczę, no przegrywam po pierwszej połowie, ale najgorsze jest to, że ja tutaj nie czuję jakiejś przewagi mojego przeciwnika. Właściwie wydaje mi się, że jestem lepszy od niego, że gram lepiej od niego, ale <laughs> jednak przegrywam, więc no, tak nie jest. I patrzcie. Patrzcie. Wijnaldum! Obronił! I Lacazette wziął dwóch naraz. No to musi być wreszcie bramka Mbappé. Rożny, prawda? Bo nie ma opcji, że... No, dobrze. Ale to powinien być gol. Tak troszeczkę, tylko troszeczkę szczęścia mi brakuje. A więc lecimy za schematem. <laughs> Też nie. Jeszcze raz Wijnaldum, tym razem przegrywa pojedynek główkowy, ale Robertson. Zero kreatywności, ale może odrobina skuteczności, bo to jest Robertson, Robertson, Robertson nadal biegnie, dośrodkowanie i znów Lloris. No i Robertson do Stevena Gerrarda. Anglik bez szans, jednak Perisic naprawia to, ale też zobaczcie, kurczę, on ciągle, ciągle jego obrońcy siedzą z tyłu. Ja jestem bez szans, tak trudno mi jest się przedrzeć, a teraz on Havertzem na szczęście nie zdobywa gola. My możemy pójść z kolejną akcją, chyba zaraz puszczę Florenciego i dam mu wytyczne, by atakował jako prawy obrońca, bo potrzebuje wsparcia. Ach, chciałem tak poszukać jakiegoś faulu, ale jest Lacazette i...
Ja pierdzielę. Przecież to, co wyczynia Lloris w tym spotkaniu, przechodzi ludzkie pojęcie. No ja przepraszam bardzo, ale spokojnie już z 2-3 gole powinienem mieć. Nigdy nie widziałem takiego występu bramkarza w tej FIFA. Ja widziałem naprawdę, naprawdę dużo, aż za dużo. Perisic i nie spaliliśmy. Proszę, niech to będzie wreszcie bramka. Lacazette. O, czysto. A to niespodzianka. Wijnaldum do Florenciego, który dopiero co wszedł na boisko. Jest Alessandro Florenzi. Dośrodkowanie. <laughs> Mane. Stary, ja wiem, że jest Ramadan teraz, ale zjedz coś, bo widać, widać brak witamin. Czerwona dla Gerrarda. No ja wiedziałem, że ten mecz... O, chwila, chwila. Bo może ta czerwona kartka właśnie sprawi, że będziemy mieli sytuację bramkową. Jest Mane. Mane, uderzenie przy... Sadio, właśnie chyba straciłeś szansę na transfer. Lacazette do Florenciego. Florenzi z Mbappé. Florenzi. <laughs> Jaka to jest wersja Lorisa?
Substitution for the visitors coming off the pitch,
To jest małpa, to jest cholerna małpa. On tak skacze, jakby z klatki został do dżungli wypuszczony.
coming onto the pitch, 13, Carlos Vela.
No nie widziałem czegoś takiego jeszcze nigdy. Van Dijk, Lacazette. Mam asystę obrońcą, jednak czy zdobędę 2 gole w 10 minut? Nie wiem. Robimy to. Czekam na jakiś błąd mojego przeciwnika. Może teraz Perisic. Podanie do środka. Lacazette, no nie. Laurent Blanc dośrodkowuje. Tego się nie spodziewałem. Florenzi, kasztanie, co to za przyjęcie. Grasz w Dix United, a nie w Manchesterze United, więc proszę, pokaż tu jakiś poziom. I wchodzi Fraser, który zagra teraz piłkę po ziemi.
The referee has indicated there will be a minimum of two.
Ale... Wow. Sobie muszę jakąś dobrą herbatę uspokajającą zrobić po tym meczu, bo Lloris... Aha, Lloris nawet nie został zawodnikiem spotkania, jednak 10 obronionych strzałów. No mój De Gea tylko 3 mniej, jednak wy sami widzieliście, co on bronił. Dobrze, drodzy widzowie, ja bardzo dziękuję wam za oglądanie, w razie czego spokojnie, obiecuję wam, że w czwartkowym odcinku mój skład pozostanie bez zmian. No teraz nie mam zamiaru tutaj nic, no dobra, tylko ten prawy obrońca, ale nie był zły. Muszę wam powiedzieć, że pozytywnie mnie zaskoczył, choć myślę, że przy drugiej bramce to właśnie on zawinił. Na razie będę grał Florencim, ponieważ to nim zagrałem większość meczów w FUT Champions, no jednak jest to solidna firma i legenda naszego zespołu. Z góry już życzę wam szczęścia w player pickach. Odcinek oczywiście w czwartek o godzinie 15:00. I proszę, EA, dajcie mi kogoś, kto będzie pasował do tego zespołu. Trzymam za was kciuki, mam nadzieję, że wy za mnie również. Jutro widzimy się w kolejnym odcinku Back to Glory. Do zobaczenia, pozdrawiam, cześć!